Dzień dobry. Dzisiaj opowiem Wam o krajobrazie śródziemnomorskim. Kolejny krajobraz dosyć typowy dla naszej kuli ziemskiej. Najwięcej tego krajobrazu jest oczywiście tu w basenie Morza Śródziemnego, ale również troszkę w Kalifornii, i w Australii, w R P A, gdzieś tu w Chile. Więc dlatego skupimy się na Europie. Gdzie to jest? Tu bym Was prosił, żebyście w notatce napisali. To jest wokół Morza Śródziemnego i teraz parę państw. Na pewno Włochy. Na pewno Włochy. Co jeszcze? No to zobaczcie. Tutaj widzicie tą mapkę, tu widzicie mapę polityczną. Macie też gdzieś ją w atlasach. Poszukajcie, a jak nie, to zróbcie stop klatkę i tu mamy Włochy. Oczywiście nie będę Wam już tu pomagał. W Afryce jest tych państw też troszkę, tylko że tam tego krajobrazu jest niewiele, bo tu mamy góry Atlas, to tu troszkę jest, troszkę w Egipcie, a tu pustynia, Sahara podchodzi praktycznie pod samo morze. Więc większość tego krajobrazu spotkamy w Europie. Więc wymieńcie tutaj te państwa. Klimat. Klimat, jak widzicie na diagramie, jest klimatem, w którym jest gorące lato, fajnie, tu dwadzieścia pięć stopni, w Polsce mamy jakieś dziewiętnaście w tym czasie, ale suche lato, bo popatrzcie, te opady są jakieś tam dwadzieścia milimetrów, malutko. W Polsce wtedy mamy około stu milimetrów. A znowu zimy są, jak widzicie tutaj, łagodne, powyżej siedmiu ośmiu stopni, cieplutko. No, myśmy w tym roku też chyba tak mieli. I deszczowo. Tu znowu pada sporo, jesień, zima, sporo pada, około właśnie tych ponad osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt milimetrów, nawet ponad sto. I taki klimat nazywa się podzwrotnikowy, czyli śródziemnomorski po prostu. Yy, więc tu sobie to ładnie w notatce uzupełnicie. Flora, co tam rośnie? No, tam mamy, tam, kiedyś tam rosły piękne, piękne lasy złożone z cedrów, z pini, z jakichś dębów. Piękne lasy, bo w tym ciepłym klimacie rosły lasy raczej liściaste. No, iglaste również, bo pinia i cedry to są, to są igla, iglaki. Ale ludzie wycięli te lasy. Bo przecież tam była Grecja starożytna, Rzym starożytny, państwa, które toczyły liczne wojny, budowały floty morskie, wojenne floty. Te floty ulegały zniszczeniu i znowu trzeba było wycinać hektary lasów, żeby zbudować nowe statki. Zwłaszcza cedry pierwsze poszły, bo cedry mają naj-, najlepsze podobno drzewo do takich celów.
No i, i, i została, została tam tylko taka machia dzisiaj. Taka machia, zobaczmy machia, pokażę wam parę zdjęć. E, no popatrzcie, no to są takie krzaczki, to jest, to jest roślinność wtórna, która porosła te tereny po wycięciu tych lasów, jakieś twardolistne, takie o skórzastych liściach, krzaki typu oleandry, mirty, wawrzyny i one, one są odporne na to, na te gorąco, na te małe ilości odpadów. Latem nie, nie wysychają. No i takie dosyć, widzicie, ciekawe nawet to, te krajobrazy, ale to jest roślinność, która jest wtórna, zastąpiła te oryginalne lasy. Dobrze, więc to są, to jest makia. Tu sobie napiszecie też w zeszycie, co to jest ta makia, wymienicie parę gatunków drzew. Co tam robią ludzie? No, ludzie żyją przede wszystkim z usług, różnych usług, w tym turystyka. Usługi turystyczne to jest bardzo ważna branża. Żyją z pracy w przemyśle, żyją z, z rolnictwa, ale bardzo ważną usługą jest usługą turystyka, bo to jest piękny region turystyczny. No to tu mamy klasyczny Akropol, pewnie rozpoznajecie, taki pocztówkowy zdjęcie. I tu w tabelce w zeszycie sobie, jak to wydrukujecie, wkleicie albo przepiszecie, to tu macie napisać, że to jest co? No tu jest napisane, nie? Jest to stolica Grecji w Atenach, więc tu napiszecie Ateny, państwo Grecja, tak? Potem mamy tutaj parę innych fajnych obrazków z różnych ciekawych miejsc. Chociażby ten Santoryn. No Santoryn, tutaj właśnie szukałem go na, na Google'ach, Google Earth, fajna ta, fajny program, polecam. I wystarczy wpisać Santoryn i zaraz się tu on znajdzie. Jest to wyspa, która była wulkanem. Ten wulkan taki duży był, no jakieś czterysta metrów nad poziomem morza. Dzisiaj tutaj jest co najwyżej, no też tam jeszcze dochodzi do czterystu, ale tu ten cały środek e, zapadł się w, wybuchu, w wyniku wybuchu tego wulkanu. To się działo w szesnastym wieku przed naszą erą. Niektóre legendy mówią, że to właśnie Atlantyda mogła być, że tutaj ta kultura minojska upadła po, po tym właśnie, po tym zdarzeniu, po tym wybuchu. Podobno fala tsunami też przyniosła spustoszenie gdzieś na innych wyspach, bo tu jest też Kreta w pobliżu, nie? Gdzie ta, gdzie ta Kreta? Tak, tutaj. Więc mamy takie krajobrazy, no zobaczmy, co coś... O, tu jest jakaś osada. I zobaczmy, jak to wygląda. No, w tym klimacie wszyscy budują białe budynki, malują na biało, no, żeby tej, tego ciepła jak najmniej przejąć, żeby to ciepło, to promienie się odbijały.
Bo wiecie, jakby na czarno to pomalowano, no to by gorąco było jak w piekle. Więc takie krajobrazy, no to same hotele oczywiście, bo to jest widok na, na kalderę piękny, więc tu na pewno są najdroższe hotele. A gdzieś tam zwykły Grek to no, na Santorynie to raczej nie mieszka <laughs> lub musiał się wyprowadzić, chyba że żyje z turystyki. Więc yy, takie wyspy to są typowo turystyczne. A tacy zwykli Grecy to mieszkają w tej części tutaj kontynentalnej, no i tu już za bogaci nie są Grecy. Trochę widać tej, tej biedy, to my już praktycznie przeganiamy Greków pod względem bogactwa. No ale jeszcze nam tam troszkę brakuje chyba do nich. Dobrze, to, to by było to, więc Santoryn już pewnie wiecie, no co to jest, no to tu sobie przeczytacie, co bo mówiłem, Państwo wiadomo, Sardynia. No to tu macie zdjęcie, gdzie jest Sardynia? No, poszukacie sobie, mam tu jakieś zdjęcie, no, na mapie chociażby, Sardynia. No już tu kto widzi, to, to widzi, nie? Ale polecam Wam samemu poszukać. Państwo domyśl, tam znajdziecie sobie obiekt i tu macie napisane, co tu widać. Piękne, piękne tutaj klify z jaskiniami oczywiście. Alhambra, no tu macie na zdjęciu, to jest też klasyka takiej muzułmańskiej architektury. Tu zobaczcie, wygooglujcie nawet. Piękna rzecz, koniecznie trzeba tu kiedyś pojechać, zobaczyć. Etna, oczywiście to jest, to jest wulkan, tutaj wysokość macie podane na Sycylii. Gdzie jest Sycylia? Znajdźcie. Też wyspa, duża wyspa. Tak. No i co? Turystyka, tak jak mówiłem, oczywiście rolnictwo też tutaj poświęcono temu rozdział. No co się robi? No to jest typowa region uprawy właśnie jakichś cytrusów, stąd mamy często pomarańcze jakieś hiszpańskie najczęściej, z Sardynii, mandarynki, winorośl, czyli rolnicy mają całe, całe hektary winnic, gdzie są rzędami nasadzone krzaki winorośli, potem produkcja wina, albo na sprzedaż same owoce. Oliwki też pewnie znacie, kupujecie, jecie. Mamy zielone czy takie czarne oliwki. Oliwę się potem z tego toczy albo, albo na, do słoiczków. Więc tutaj macie te hasła, sobie rozwincie, co się tam uprawia. Ale również, również się hoduje ryby, bo dzisiaj coraz częściej zamiast pływać, szukać ryb, to się je hoduje w takich marikulturach. Siatki ogradza, ogradza się i, i sypie się tam jakieś pasze. Często niestety z antybiotykami. I te ryby no, jemy, ale wolelibyśmy, gdyby one sobie na dziko żyły, niż takie.
Bo one też chorują i dlatego się te antybiotyki tam potem sypie. No, dorada, tutaj mamy labraksa. Dobre, duże ryby. U nas jest za chłodne morze, żeby takie ryby urosły, więc my mamy inne gatunki. Ok. To co? No to to zrobicie. Ćwiczenia sobie zrobicie. Tutaj no, bajeczka, Koloseum, Alhambra, to wszystko łatwe. Rozszyfrujcie sobie te tutaj zagadki. Naprawdę są łatwe te ćwiczenia. Tu macie troszkę o turystyce dla dociekliwych. Również Wam dam kartę pracy tutaj. To jest taka karta pracy. Jak ktoś chce, to sobie ją wydrukuje, dostanie plusa za, za tą kartę pracy. To mi wyślijcie najlepiej notatkę plus kartę pracy, plus ćwiczenia dla dociekliwych. Wysyłajcie całe ćwiczenia, bo nie tylko tą jedną stronkę, to od razu zróbcie zdjęcia tych dwóch stronek czy trzech i, i wyślijcie, jak chcecie plusa. Tak, no jak co, to resztę na lekcji dopytajcie się. Do zobaczenia.